Ale ładnie pachnie. Hej dzieciaki. Jak tam porządek na górze?
Dobrze.
Git? No to spoko. Łatwo poszło? No to fajnie.
Nie mam pasty curry. <laughs> Ani czerwonej, ani zielonej, ani żadnej. Zapomniałam.
Czekaj, co tu się gotuje?
Jabłka i suszu trochę i zrobiłem kompot taki.
A, to jest ten zestaw, tak?
Ja tam jabłka prawdziwe dodałam takie żywe.
Dobrze. A już ciasta próbowaliście beze mnie?
I nie wiem, co z tego wyjdzie, bo w sumie to nie mam pojęcia, czy to ma sens, że ja tutaj teraz dodaję.
No to się okaże.
Tu masz to może?
Tato, otworzysz mi?
Tak? Yy, poczekaj. Teraz już mają to otwierać, Basiula?
No dobra, niech sobie to pomalują i będzie ze łba.
Bi, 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 bi.
Dobra, zaraz ci to otworzę, dobra? Bo to chyba...
No ale ja też prosiłam, żebyśmy najpierw zajęli się tutaj kwestią, wiesz, porządku w kuchni.
No.
Daj jeszcze chwilę z tym w sumie, dobra?
No wiesz, teraz tobie otworzę, później komuś innemu. Władek, a ty planujesz jeść, czy nie?
Jeszcze nie zaczął nawet, no.
No ja bym ci sugerował, żebyś jadł jednak. Hmm?
Chcesz naklejkę, tatuś?
Słucham?
Całe spaghetti zjadłam w
Nie, dziękuję, dziękuję.
Mam bardzo dużo takich.
szkole jeszcze.
Ale teraz jest pora na obiad w domu, Władek. Spaghetti to ty jadłeś o godzinie dwunastej. Jedz!
Będzie możesz mieć.
Władek. No on chyba czeka, aż go zwolnisz z tego.
Mogę zobaczyć?
I co, one miały obrywane tutaj, widzę, ogonki, tak?
Czy one były takie już w sumie pobierane, ja im tylko te, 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 wiesz, czarne kreski wyjęłam.
Co? Mhm.
To jelita.
Ale czekaj, no ogonki miały, tak?
Nie. A może miałem.
To nie urywałaś tych?
Ale takie, no one były już takie obrane, Paweł.
Mhm. Nie, nie, no pytam, bo wyglądają, jakby były urwane właśnie.
Niektóre miały, ale to tam pourywałam.
I one są z, bez pancerzów czy z pancerzem?
Bez. One już są takie ugotowane, że nawet jak coś miały na sobie, to to już jest tak miękkie, że...
Mhm.
Weź ty tylko spróbuj.
No chętnie. Nawet. A, tym. Ale to mam sosu spróbować, tak?
Mhm.
Dla mnie bomba.
By to się przydało jeszcze właśnie tego ostrego pary, curry tutaj dać, bo ja tutaj dałam teraz, wiesz co?
Co?
Zamiennie.
Mmm, mniam. Ale pycha.
No, trochę tego.
No i super.
Ale...
No,
Jeszcze mi się jakoś tak pasuje do tego, wiesz co?
Co?
Eee, sok z limonki.
Sok z limonki. Mm. Czekaj, to bardzo dobre jest.
Dzisiaj był, był zielony.
Tak? Jak jest tak więcej tego ryżu, to może, znaczy jak więcej tego sosu, to do ryżu może jakoś to tam się będzie kleić, nie?
Mhm.
Mm. Mm, to jest naprawdę bomba.
Takie, tylko że bez tego. Chyba zamiast tego pewnie był zielony. Tak.
Mniam. No, ekstra.
To
No.
No, tutaj zaraz wyłączyłam.
I tyle ja te laseczki pokoloruję na czerwono.
To się tutaj gotuje.
I to serduszko. Tylko to tam
Może mu to trzeba zredukować. No on w ogóle nie jest głodny chyba.
Co on robi? On w ogóle nie zaczął. Nie robi to teraz, myślałam.
No.
Ryż.
To może mu zrobię promocję dzisiaj.
Nie wiem, czy zasłużył.
To zobacz, Władek, zrobię ci promocję.
<laughs> Promocję.
Z trzech będziesz miał dwa.
Co?
Widzisz?
Ja chciałam bez ziemniaków.
Aha, no to dobra.
No to zjadaj to, co chcesz przynajmniej, a nie...
Ale no to zjadaj to i zaraz ci dołożę.
Czekaj, to nie ma co.
To taką promocję ci robimy. A, nie ma gdzie tego wziąć. Za bardzo.
Czego? No nie ma, bo już jest ziemniaczek, to tam połóż.
No to cyk. Już lepiej wygląda? Widziałeś? Y
Jakbym wylała wszystkie tak takie, to bym była.
Aha, to nie mogłeś nawet zacząć tego jeść, tak? Bo miałeś za dużo na talerzu.
no.
Tak.
A teraz co? Pokroić ci tego ogórka jakoś, czy będziesz go sobie jadł? Pokroić.
Robić.
Dobra, to zaraz ci pokroję. Tylko jeszcze tutaj sprawdzę, czy na pewno szósta łyżka będzie smakowała tak samo.
Tak, też
Czekaj, czekaj, jeszcze.
Mm.
tak to na żółto.
Mm, miam, miam, miam.
Jest pomalowane czekoladowo. Albo nie, ja bym to czekoladę, a to by było...
Otwierasz pudełko z lodami, a tam kurde pietruszka.
Aj.
Tylko najpierw zrobię chyba czekoladę, bo jak to to ma...
No, tak czuję, że dzisiaj mieszamy tutaj różne systemy walutowe. Ale to...
Tak, tak.
No.
Mogę wody?
Wody. Panie Władysławie.
Pytałam cię, że chcę wody.
O, jest woda, to zaraz ci muszę tylko szklankę dać.
No właśnie, bo nie pytaliśmy.
Yy, możesz się napić w tej szklance, czy ci, czy ci dawać oddzielną?
Pytaliśmy cię. Nie ma, to jest grania.
Dobra. Klara, dasz mu się napić, czy nie? Poczekaj, gdzie tu jest jakaś szklanka jeszcze?
No jasne, dam mu.
No to cyk, to bierz od Klary. Pięknie, podoba mi się. Jak Matyśka?
Dobrze.
Miodzio, nie? Fajnie takie ogóry mieć, prawdziwe, domowe.
No ta pietruszka i ten, to, ten, to mleko kokosowe to jakoś tak wszystko zwolniej idzie w parze, ale no weź, no bo jak będziesz taki jadł, to ja tu nic nie zrobię.
Mmm, mniam.
<laughs> Mama będzie gotować, a tata będzie...
<clears throat> Ale pycha. Chcesz jakiś tutaj przytrzymywacz?
Czekaj, muszę sobie wziąć takie sitko jakieś.
Kawiarni.
No, ładnie to wymyśliłaś. Ty, nie pęknie tamten? Co?
Dodałam gorąco do niego.
Aha. Gdzie ty idziesz, Wedziuś? Dobra, pompuj.
Tato, zobacz, magicznie to trzymam.
Mhm. Już idę, poczekaj. To muszę tu trochę podjeść. <clears throat> Ale pycha.
Tylko robię o tak.
Aha. Alex. Co za magia, Klara, co za magia!
Weź mi daj kubki dla nich. Naleję.
I każdy się to To jest czekoladowy domek. To będzie cytrynowe. Mamo, mój domek będzie czekoladowo-cytrynowo-truskawkowy. Będzie przepyszny. Potem można to zjeść. Zawsze coś takiego kupujemy. Zawsze.
<clears throat> Ale pycha.
Dobra, kto by tutaj chciał takiego ciepłego?
Czego? Czego?
No taki jest napój.
Nie.
Mm, no tu taki deser dzisiaj.
Kompocik taki.
Ja, ja nie chcę. Ja. Ja bym chciał, mamo.
Ciep, ciepły kompot. Poczekajcie, ja już wam tam podaję. Ale musicie chwilę poczekać. Bo ten kompot?
Kokosowy?
Nie, on jest owocowy.
O, to idealnie dobre, ja chcę.
No. Tam jest jakiś duży. Są dwa mniejsze. Władek jedz.
Mogę?
No to wywalam, nie?
No weź.
No, chyba tak.
Matylda to największa, najśrednia i najmniejsza.
No, tylko uwaga, bo to jest gorące. Matyśka, bluzka przecież wchodzi ci w talerz. Musisz patrzeć na to.
To jeszcze można byłoby. Chyba za...
A słodziłaś, czy to już było?
Nie, nie spojrzałam go, nie wiem. Trzeba czy nie?
Dobrze, dobrze. <clears throat> Niam, niam, niam. No już chyba gotowe, nie?
Jej. Już myślałam, że pijesz tak gorący kompot.
Nie, on jeszcze chwilę. Chwilę jeszcze potrzebuje.
Tato.
No. Co, kroić? Dobra.
Tato, to jest
Na takie?
Tylko dawaj go.
Takie mniejsze, czy nie?
No,
A, dobra. Mi się ciężko kroi, to jest tak. Pyszne są, nie? Ogóry. No i pięknie.